Cześć, witajcie, moi drodzy widzowie, w kolejnym shorcie na kanale i dziś wam pokażę, jak zrobić Custom Electro z Amazing Spider-Man dwa, nie używając żadnego ani jednego elementu od Lego Marvel, Avengers lub tak dalej. Jeśli chodzi o torsik, to bierzemy od Dementora, zostawiamy tylko taką jedną szarą rękę, a zaraz wam pokażę, jak tą zmienić. I możemy wziąć kaptur od Dementora lub od tego, lub a nóżki od tego też z Harry'ego Pottera. Dalej to bierzemy od tego lodowego samuraja główkę. I na koniec bierzemy, obojętnie od jakiego Zaina z jedenastego sezonu musi być, tą jedną rączkę. I teraz zobaczmy efekt końcowy. Ale zanim wam pokażę efekt końcowy, to dajcie łapkę i subskrypcję. I efekt, i efekt końcowy wyglądało właśnie tak. Bardzo jak dla mnie fajna minifigurka. Polecam wam ją zrobić, a więc dajcie łapkę i subskrypcję. Pa!